Cześć, witam serdecznie. Rozpoczynamy nową trasę, że tak rzeknę. I teraz będziemy mieli trochę bardziej rozbudowane te ćwiczenia. Mianowicie, parę szczegółów pododaję. Zacznijmy sobie od rozciągania palców. Więc ja sobie wymyśliłem, no nie, nie wymyśliłem właściwie, skorzystałem z pomysłów pianistów, jak oni rozciągają, jak oni chwytają, powiedzmy całą układę w te wszystkie klawisze. Mają specjalne urządzenie. Ono oczywiście powstało kilkaset lat temu. Ale korzystając z samych rąk i dłoni, zobaczcie, mam palce, mogę sobie je rozszerzać. No to robimy coś takiego. Staram się to tak ułożyć. Wkładamy palce między, o tak sobie włóżmy. My, mamy, mamy, mamy nadgarstek pomiędzy palcami i zaczynamy go oprostować powoli, żeby sobie nic tam w palcach nie uszkodzić. No i czujecie, że się te palce rozciągają. No, może tak to uchwycę. O. Ja, trzymamy tak kilka sekund no i przechodzimy do kolejnego, środkowego i serdecznego i też wciskamy. Dochodzimy do podstawy palców i wyciągamy i rozciągamy. Przepraszam, wkładamy i rozciągamy. Wciskamy najprościej. I tak sobie będziecie robili też kilka minut. Następne rozciąganie pomiędzy serdecznym a małym. No i też tak sobie działamy. Te ćwiczenie rozciągające proponuję robić z 10 minut. Powiedzmy, zrobiliśmy te 10 minut. I teraz kolejne ćwiczenie. Wkładamy sobie palce, sobie składamy i zaczynamy sobie kręcić nadgarskim. No i tak powiedzmy, też z kilka minut w jedną stronę i później kilka minut w drugą stronę. I tak sobie pracujemy. Trzeba rozgrzać sobie te nasze nadgarski. Po kilkunastu, dziesięciu minutach, pięciu, przechodzimy do rozciągania dłoni I w ten sposób, te ścięgna, które mamy przed, mamy przed ramieniem, musimy je sobie rozciągnąć. Oczywiście to ćwiczenie trzeba wykonać bardzo ostrożnie, no bo może być tragedia. Zerwanie ścięgna to coś tragicznego i bolesnego. I też delikatnie naciągamy palce razem z ścięgnami. W tym ćwiczeniu rozciągamy i palce, i mięśnie, i ścięgna przed ramienia. I tak sobie ćwiczcie sumarycznie z tymi wcześniejszymi ćwiczeniami 15, 20 minut, może 30 na spokojnie. Jak to zrobicie, no to wtedy przechodzimy sobie do grania. Ćwiczenie z półnutą, tempo 60. Nabijam na 4 i zaczynamy ćwiczenie. Raz, dwa, trzy, cztery. E, dwa.